A dzisiaj 1 maja i celem pierwszomajowej wycieczki we Włoszech jest Brescia. Miejsce typowo nieturystyczne, a na pewno mniej turystyczne niż na przykład Verona, w której byliśmy wczoraj. Nie jest to wybór przypadkowy, ponieważ dzisiaj, 1 maja, w dzień wolny od pracy, w Weronie zapewne nie dałoby się wcisnąć szpilki, a tutaj praktycznie oprócz lokalsów nie ma żadnych turystów, czyli dla nas plus. A najciekawszym miejscem, które będę chciał pokazać Wam w Weronie, nie w Weronie, w Bresci, to to wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO związane z Longobardami, ale o tym więcej za chwilę.
Muszę powiedzieć, że ta Brescia całkowicie nas uwiodła. Nie mogliśmy zrozumieć, dlaczego tego drugiego największego w Lombardii miasta nie odwiedzają turyści. Ten pierwszomajowy dzień w Bresci był jedynym, w którym wokół siebie nie słyszeliśmy innego języka niż włoski. Chyba trochę to rozumiem. Tuż obok jest Mediolan, Bergamo, Verona, jezioro Como i Garda. Po cóż przyjeżdżać do Bresci? Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że nie zadałem sobie tego pytania, bo gdybym to zrobił, najpewniej nie odkryłbym tej nieoczywistej perły Lombardii i chyba jednego z nielicznych już większych miast północnych Włoch, które nie jest jeszcze zadeptane przez turystów. Do Bresci z Desenzano del Garda dojechaliśmy pociągiem. Jakże wygodny jest to środek transportu w północnych Włoszech. A dworzec znajduje się w odległości kilkunastominutowego spaceru od centrum.
1 maj, dzień wolny od pracy. Lokalsi wybiegli tłumnie na ulicę. I najciekawsze jest to, że jeszcze nawet nie ma południa, a oni wszyscy popijają sobie Aperol Spritza. No to żeby złapać troszeczkę tego włoskiego klimaciku, popijamy i my.
Nasze pierwsze kroki, w sumie chyba jak zawsze odwiedzając jakiekolwiek nowe miasto, kierujemy na główny plac. A w przypadku Brescii są to trzy place: Piazza della Vittoria, Piazza della Loggia oraz plac Pawła VI. I każdy z nich jest zupełnie inny. Spacer po nich to jak podróż przez historię. Zaczynamy od tego, który wygląda zupełnie jak niewłoski Piazza della Vittoria, który jest pocztówką architektury włoskiego faszyzmu z lat 30. XX wieku, w której zjawiskowym obiektem jest masywny gmach poczty. Kulminacyjnym punktem renesansowego Piazza della Loggia jest pałac La Loggia, który dzisiaj pełni funkcję ratusza, a plac Pawła VI to serce miasta z emblematycznymi katedrami, starą romańską XI-wieczną Duomo Vecchio oraz nową barokową XVII-wieczną Duomo Nuovo. Już po tym, jak wyszliśmy z Duomo Nuovo, dowiedzieliśmy się, że jej kopuła jest trzecią co do wielkości we Włoszech, po kopułach Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie i katedry Santa Maria del Fiore we Florencji. Architektura oraz wyposażenie miesza ze sobą barok i neoklasycyzm, jako że okres jej budowy obejmował lata pomiędzy 1604 a 1825. Trwało to tyle, bo akurat wtedy w Europie szalała epidemia czarnej śmierci, czyli dżumy. Cudem ta wielka kopuła przetrwała II wojnę światową. Alianckie bombardowania z lipca 1944 roku poważnie ją uszkodziły, ale nie zniszczyły. Katedra swój charakterystyczny charakter zawdzięcza kontrastowi pomiędzy białymi ścianami z marmuru Botticino a stiukowymi dekoracjami, rozetami i kasetonami. W transepcie znajduje się modernistyczny pomnik papieża Pawła VI pochodzącego z Brescii. Miejscem jednak, które zafascynowało nas w taki sposób, że po prostu nie potrafiliśmy z niego wyjść, to jednak stojąca obok Duomo Vecchio, zwana również La Rotonda, ze względu na plan, na którym została wzniesiona, rotundy z krużgankiem inspirowanej architekturą antyczną. Ta XI-wieczna romańska katedra jest po prostu nieprawdopodobnie klimatyczna.
Wnętrze zdominowane jest przez 8 filarów połączonych łukami podtrzymującymi olbrzymią kopułę. Zachowała się tutaj znaczna część oryginalnych fragmentów romańskich, zwłaszcza w krypcie pod prezbiterium San Filastrio z VI-VII wieku, z resztkami mozaik i 5 nawami. Przy wejściu znajduje się monumentalny sarkofag biskupa Berarda Maggi, ozdobiony scenami i postaciami świętych. Duomo Vecchio fascynuje jednocześnie zarówno architektonicznym minimalizmem, jak i bogactwem wewnętrznego wystroju, gdzie dostrzec można mnogość warstw historii w niemal autentycznej formie, a dodatkowo wstęp jest zupełnie darmowy.
No ale muszę powiedzieć, że chyba nic lepszego na tej wycieczce już nie zobaczę niż Duomo Vecchio w Bresci. Nigdy nie byłem w miejscu takim jak to, nawet w Rzymie. Tylko dla tego jednego miejsca warto przyjechać do tego w sumie nieco mało popularnego turystycznie miasta w Lombardii. Gorąco polecam.
Naszą główną destynacją w Bresci był jednak kompleks San Salvatore Santa Giulia, który w 2011 roku wpisany został na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako część wpisu Longobardowie we Włoszech, miejsca mocy z lat 568-774. Kompleks składa się z parku archeologicznego, w skład którego wchodzi m.in. Kapitolium, pozostałości kolumnady oraz Teatro Romano, klasztor Świętej Julii oraz Bazylika di San Salvatore. A więc to nie tylko pozostałości dziedzictwa Longobardów, ale również świadectwo wcześniejszej historii miasta związanej z Rzymianami. Za czasów rzymskich miejsce to nazywało się Brixia, która swój szczyt rozwoju osiągnęła w czasach cesarza Oktawiana Augusta na przełomie er.
Jednym z najcenniejszych zabytków jest Kapitolium z 73 roku naszej ery, zbudowana na polecenie cesarza Wespazjana. Świątynia była poświęcona najważniejszym bóstwom Rzymu: Jowiszowi, Junonie i Minerwie. Przed świątynią znajdowało się forum, po którym zachował się do dzisiaj fragment kolumnady. A w środku znajduje się jeden z najbardziej rozpoznawalnych zabytków antycznych, tak zwana Vittoria Alata, skrzydlana Wiktoria, dwumetrowy posąg wykonany z brązu w I wieku naszej ery. Okej, ale kim byli ci Longobardowie? To lud o nieco tajemniczym pochodzeniu. Wywodzili się z terenów dzisiejszej Skandynawii lub północnych Niemiec. Przez wieki wędrowali przez Europę, aż w VI wieku naszej ery pod wodzą króla Alboina przekroczyli Alpy. Był rok 568, początek nowej epoki. Dla jednych barbarzyńskiej inwazji, dla innych ostatnia szansa na uratowanie cywilizacji przed upadkiem po rozpadzie zachodniego Cesarstwa Rzymskiego. Longobardowie nie byli już dzikim ludem, przyjęli chrześcijaństwo, wprowadzali prawa, zakładali miasta. Mimo tego ich wizerunek wysokich, wojowniczych mężczyzn z długimi brodami budził respekt i lęk wśród miejscowej ludności. Przez ponad dwa stulecia kształtowali mapę Italii, utworzyli Królestwo Longobardów z Pawią jako stolicą, ale Brescia również zyskała status ważnego ośrodka politycznego i duchowego. Największym patronem Bresci z czasów Longobardów był bez wątpienia Dezyderiusz, ostatni król Longobardów, który panował w latach 1756-1774. Razem ze swoją żoną Ansą, kobietą wyjątkową jak na ówczesne czasy, ufundowali klasztor żeński San Salvatore. To było coś więcej niż tylko pobożny gest. Klasztor pełnił funkcję królewskiego mauzoleum, centrum edukacyjnego i ośrodka kultu religijnego.
Córka Dezyderiusza i Anzy Anselperga została pierwszą przeoryszą klasztoru, co jeszcze bardziej zacieśniło związek dynastii z tym miejscem. W XII wieku powstało oratorium Santa Maria in Solario, niewielka kaplica o prostym kwadratowym planie i ośmiobocznej latarni. Jej wnętrze kryje prawdziwe skarby, m.in. słynny krzyż Dezyderiusza, inkrustowany złotem i kamieniami szlachetnymi, będący symbolem królewskiego patronatu nad kompleksem. W XVI wieku dobudowano kościół świętej Giulii, reprezentujący już renesansowe kanony piękna i klasycznej harmonii. Z zewnątrz dominują proste, eleganckie linie, a we wnętrzu gra świateł i marmurów przypomina o bogactwie Brescii w tej epoce.